Życzę ci, żebyś sobie w końcu porządnego faceta znalazła, a nie tak na kocią łapę żyjesz.
Ale ciocia Michała zna przecież, Michał jest bardzo porządny.
A kiedy ty będziesz miała w końcu dzieci, no to co, no młodsza nie będziesz. Zegar biologiczny bije tik-tak, tik-tak.
A wiecie, ciocia, że materiał genetyczny mężczyzn też z czasem ulega pewnego rodzaju presji czasu, ponieważ nasienie też staje się jakby to...
I żebyś w końcu zaczęła jeść mięso, bo anemii dostaniesz.
Ograniczanie spożycia mięsa jest bardzo korzystne dla środowiska naturalnego, a zbliża się katastrofa klimatyczna w związku z tym.
Koleżanki w twoim wieku już mają męża i dzieci.
Nie zawsze są szczęśliwe.
No i żebyś się w końcu rozwinęła, nie ciągle w tej samej posadzie od lat jesteś.
A ciocia to tak ciągle na tej samej rencie?
Ja chcę już zobaczyć małe stópki, jak tutaj biegają po salonie.
A ja chcę zobaczyć grzybową.
No kto to widział, żeby taka stara panna jak ty jeszcze nie miała męża?
Może nie mogę tak cały czas w górę na ciocię patrzeć.
Ale dzieci to co najmniej para albo trójka.
A wiecie, ciocia, że każdy poród wiąże się z ryzykiem utraty zdrowia i życia też? Czasem?
No, żebyś się w końcu ogarnęła, bo ja wiecznie żyć nie będę.
To takie spełnienie marzeń. <laughs> Wiem, że ciocia wiecznie żyć nie będzie, ja też nie. Tak się składa, że to nas łączy.
No to by to już chyba tylko zakon został.
Zakon srakon.
No i zjedz coś, to w końcu kształtów porządnych nabierzesz.
Wydaje mi się, że mój kształt jest całkiem porządny. <laughs> Co to znaczy w ogóle porządny kształt?
O kochanie, no co, no wesołych świąt, proszę cię, dużo zdrowia, radości, uśmiechu, szczęścia, no wiesz, spełniaj te swoje wszystkie najskrytsze marzenia. Życzę ci, żebyś osiągała sobie te cele, które wyznaczysz. Nie słuchaj tego wujka tam o tych małżeństwach i dzieciach, słuchaj, dla mnie najważniejsze, żebyś ty była szczęśliwa. Także życzę ci, kochanie, żeby nikt ci nie narzucał, kogo masz przyprowadzić na święta i czy w ogóle masz kogoś przyprowadzić, czy będziesz miała dzieci, czy nie będziesz miała dzieci. Życzę ci, żebyś żyła po swojemu, to są twoje wybory, twoje życie i ty masz być szczęśliwa w tym życiu. Pamiętaj, kochanie, że masz we mnie wsparcie i zawsze możesz do mnie przyjść i porozmawiać, tak? Życzę ci, żebyś też miała koło siebie zawsze wspaniałych ludzi. I pamiętaj, kochanie, jesteś mądra, jesteś ważna, jestem z ciebie szalenie dumna. No, pamiętaj, bądź sobą.
Najlepszy prezent na święta? Takie życzenia, od których drugiej osobie będzie na maksa miło. Wesołych świąt.